Cześć. Co to jest? Oj. Pokażę wam dziś, cześć, dostałam dzisiaj, to znaczy już dawno, dostałam taką nową rzecz. To jest pierwsza, to jest trochę dziwne, bo to jest z innego kraju, takie pomieszane z innymi, ale naprawdę super. To akurat było ze Stanów Zjednoczonych. Takie pomieszane rzeczy z pet shopami, ale naprawdę fajne. I to jest taka zjeżdżalnia z pet shopem. Kupiłam je za tylko 10 dych. Taki pet shop. To jest zjeżdżalnia, może wchodzić po drabince i zdychać. O, fajne! No. Jakie fajne piknik i pet shopy. To akurat nie jest jedzenie do pet shopu. Fajne pet shopy. Czekajcie, tak wygląda pet shop. No i czekajcie. O. Tutaj jest jakiś dzbanek. Tutaj jest, kurczę. Tutaj jest jedzenie, jakieś ciasteczka. A tu kubek albo szklanka, <laughs> nie wiem jak to widać. Myślę, że to szklanka. Tutaj znowu jedzenie. Stolik. I takie, co świeci w ciemności. Teraz akurat nie ma nocy, to wam później pokażę. Zobacz, modelka jakaś. Tu jest jakiś pet shop. Ej, ja miałam takiego. Trudno. Mam takiego, ale tym ja miałam kiedyś samego ubranego. Jest nasza. O, jakiś liczny. I misio.
O, trzy pet shopy. Małpka jakiś taki. No też tego mam. Tego akurat nie mam. Przepiękna rzecz. Wystawa pet shopów teraz. Teraz wystawa rzeczy. Wystawa jedzenia. Zapomniałem jakieś rzeczy, ale są.
Piosenki, piosenki, kolor,
I te szklanki, wiecie. No to dalej jedzenia. Chyba to wszystkie jedzenia.
kolor.
No to cześć.